Słuchajcie, spotkaliśmy się tutaj w związku z wydarzeniami, które miały miejsce w dniu.
6 listopada 2021 roku.
Miało miejsce to w markecie w Pasiece Biedronka, moi drodzy. Prezes Najwyższego Trybunału Narodowego został, szanowni państwo, potraktowany jak przestępca. Przestępca i to przez duże P, ponieważ został zakuty w kajdany. Był na zakupach w tymże markecie z pieskiem i przyjechał na rowerze, moi drodzy. Ekologiczny pan prezes przyjechał na rowerze i w związku z tym, że nie miał kagańca nie miał, mimo zaświadczenia o nienoszeniu, został potraktowany jak przestępca przez duże P i został skuty, powalony i doprowadzony właśnie tutaj na tą komendę, którą zarządza zarządza Isz Krzyż, czy jak mu tam komediant, kolejny jeleniogórski komediant. I za chwilę tutaj Grzesiu wyjaśni tą całą sytuację.
Cześć,
Zapraszam.
Po pierwsze, chciałbym sprostować, że nie było to w Biedronce, bo ja nie wszedłem do sklepu.
naturalna istotko.
Po drugie, nie mam żadnego zaświadczenia, bo nie potrzebuję.
Aha.
Jestem Grzegorzem, synem Antoniego z rodu Niedźwieckich, herbu Ogończyk. Jesteśmy tutaj przed firmą nazywaną Komisariat Pierwszy Policji, który pracują wariaci. Tak powiedział sierżant sztabowy w środku, w związku z tym domniemam, że mówił prawdę. Szanowni Państwo, w dniu 6 listopada 2021 roku zajechałem rowerem z moim pieskiem pod Biedronkę, żeby wziąć reklamę z korytarza sklepu. Dwóch policjantów podeszło do mnie i powiedziało, zażądało, żebym założył maskę. Ja powiedziałem, że nie ma takiej potrzeby i żeby podali mi artykuł ustawy, który nakazuje obowiązek noszenia maski w miejscu publicznym. Znaczy nie w miejscu publicznym, tylko w przestrzeni publicznej. Tak to nazwijmy. Otóż ci panowie powiedzieli, podali jakiś artykuł kodeksu wykroczeń o zachowaniu porządku, co nie ma nic wspólnego z nałożeniem kagańca, tak powiedziałem wcześniej. Zapytali mnie o dane osobowe, podałem im, tak jak na wstępie, Grzegorz, syn Antoniego z rodu Niedźwieckich. Oczekiwali, że pokażę im dowód osobisty. Oczywiście w tym miejscu zapytałem, proszę się najpierw samemu wylegitymować, a potem oczekiwać, że ja wam pokażę jakiś dokument plastikowy. Ci panowie powiedzieli, że nie mają takiego obowiązku. Otóż mają taki obowiązek, bo artykuł 61 ustawy o policji nakazuje im nie tylko pokazać numer identyfikacyjny, ale wręcz legitymację funkcjonariusza. I oni naruszyli ten przepis. Zasady przyzwoitości i etyki postępowania nakazują, żeby oni najpierw się wylegitymizowali, udowodnili, że to nie są domniemanymi policjantami, tylko faktycznymi policjantami, a dopiero potem mogą oczekiwać ode mnie.
Przebierańcami.
Ci panowie się rozsierdzili tym, że trochę znam prawdopodobnie przepisy prawa i zakuli mnie w kajdanki. I proszę sobie wyobrazić, że mnie wyciągnęli do sklepu i kazali zapłacili na mandat, bo być może gdyby był chory, naraziłbym na niebezpieczeństwo zakażenia się wirusem kupujących, tych, którzy tam uczestniczyli w tym sklepie wokół lata. Przez ostatnim czasie wyprowadzili mnie dopiero na zewnątrz i wsadzili do samochodu służbowego, milicyjnego. Ja im powiedziałem, że tam jest uwiązany mój pies na smyczy i żeby uszanowali godność zwierzęcia. Oni powiedzieli, że zadzwonią po radiowóz i zawiozą go do schroniska. Ja mówię, do schroniska to powiem, pan może jechać, ale nie mój pies. Mój pies jest członkiem rodziny, on zwierzę się źle, poza tym możecie być zaryzykować tym, że jak ktoś ucieknie, to wpadnie pod samochód i tak dalej. Wzięli, co zrobili, szanowni państwo? Wzięli, zaczęli mi szperać po kieszeniach, grzebać w kieszeniach spodni, co jest niedopuszczalne, to jest naruszenie dóbr i również naruszenie ustawy, dlatego że nie mieli żadnej takiej zgody. Poza tym nie byłem żadnym zagrożeniem ani dla kogokolwiek, żeby mi tam grzebali. Mało tego, skoro wyciągnęli portfel z pieniędzmi, z dowodem osobistym, to mogli już mnie dokładnie tam wylegitymować, tak jak to dali osobowe, a nie wozić mnie do tego przybytku miłości tutaj na Armii Krajowej 5 w Jeleniej Górze.
Równie dobrze mogli coś podrzucić do kieszeni.
Równie dobrze mogli coś podrzucić. Także wyciągnęli portfel z dokumentami, z dowodem osobistym, wyciągnęli klucze, którymi odpięli sobie rower i przyjechała ta, nazwijmy, suka duża, zapakowali mojego pieska do tego radiowozu i tu mnie przywieźli. Przepraszam, wyłączę telefon.
Szanowni Państwo, czyli psy porwały pieska. Psy porwały, bo to jest już, można używać tej, Sąd Najwyższy stwierdził, że takie nazewnictwo jest wskazane i może dopuszczalne.
Proszę Państwa, Szanowni Państwo, ci funkcjonariusze, powiem tak, żeby było jasne, w stopniu jak na pagonach zauważyłem, że jeden to był sierżant, drugi to był sierżant sztabowy i ten sierżant, muszę od razu, że był naprawdę przyzwoitym, kulturalnym człowiekiem. On był tylko obserwatorem. Reżyserem był ten sierżant sztabowy, który powiedział, że jest wariatem. Szkoda, że nie mogłem tego nagrać, dlatego że miałem kajdanki zapięte z tyłu. Kajdanki, z tego co wiem, też można zapiąć, czy to znaczy obezwładnić w sytuacjach, gdzie grozi niebezpieczeństwo albo gdzie istnieje przestępstwo. Tu przestępstwa nie było, dlatego że po pierwsze podałem swoje dane osobowe, dałbym dowód osobisty, gdyby najpierw oni spełnili elementy artykułu 61 ustawy o policji i nie musiałem wejść, nie wszedłem w masce, bez maski, znaczy się, jeżeli jest w ogóle taka ustawa, do sklepu wielkopowierzchniowego Biedronka na Alei Jana Pawła II 31A Także żaden czyn teoretycznie zarzucany ani wykroczenie, ani karny nie nastąpił i ci panowie nie mieli prawa mnie skuć do tego stopnia, że krew mi nie krążyła jak należy do dłoni i sobie bawili się jak najdłużej, pisali jakieś protokoły.
Jana Pawła.
Oczywiście ja protokołu żadnego nie podpisałem z prostej przyczyny. Nie mam gwarancji, że ci panowie są zaszczepieni przed koronawirusem, że mają testy, że są zdrowi. W związku z tym powikłali mnie, wypytali moje dokumenty i ja się zapytam o zaświadczenie, czy faktycznie są zdrowi, bo też mogę podejrzewać, że coś tam, że tak powiem, przerzucili na mnie, co jest niedopuszczalne. Nie podpisywałem się, dlatego że taki dokument też powinien jakąś kwarantannę mieć, a nie żeby ja od razu go podpisywał. Naruszyli moje dobra, naruszyli dobra mojego zwierzęcia. Proszę Państwa, ja teraz rozważam,
Nietykalność cielesną.
żeby była jasność, proszę Państwa, oni naruszyli też taki przepis 244 Kodeksu Karnego, dlatego że ja sobie życzyłem, że chciałem zadzwonić do adwokata i do żony. Mam takie prawo zgodnie z tym artykułem. Oni po prostu to zmilczeli. Oni zmilczeli, pozbawili mnie prawa procesowego do obrony. Ja nie musiałem się sam wypowiadać, mimo że uważam, że na tyle dobrze znam prawo procesowe i prawo wykroczeń, że teoretycznie bym zdążył nie wypowiedział, ale skoro prawo mi pozwala, to ja chciałem z tego skorzystać. A ci panowie uznali się, że są ponad prawem i że oni prawią, że są jakby
No,
autonomią i mogą stosować własne prywatne prawo.
krótko mówiąc, są niedokształceni.
Proszę Państwa, oni prawdopodobnie wystosują akt oskarżenia, być może w postępowaniu uproszczonym z trzech artykułów, że nie wylegitymowałem się, że nie podałem danych osobowych, no i że wszedłem w masce. Otóż niestety każdy, ja dzisiaj nagrałem sobie rejestrację filmów pod tą Biedronką, gdzie ludzie wchodzą bez masek, wychodzą bez masek, wchodzą w maskach, bądź zakładają właśnie w tej przestrzeni handlowej, gdzie jest korytarzu, tam gdzie się dezynfekuje ręce. Ja gdybym chciał wejść, mógłbym to zrobić, ale ja wcale nie chciałem, nie miałem zamiaru wchodzić, ja tylko chciałem wziąć reklamę, a ci panowie byli tak agresywni, tak brutalni. Ja nie chcę tu pisać tylko w dziełu, że być może polowali na mnie, bo jestem, jak już wspomniałem, albo nie wspomniałem, jestem prezesem Trybunału Narodowego, pierwszym prezesem Najwyższego Trybunału Narodowego, jestem sędzią pokoju i troszeczkę prawdopodobnie zaszłem za skórę, ale nie dlatego, że jestem nieelegancki, tylko dlatego, że naruszają prawo i uważają, że w tej sieci lokalnej w Jeleniej Górze, gdzie funkcjonują razem z notariuszami, biegłymi psychiatrami, policjantami, komornikami i prezydentem miasta Jeleniej Góry Jerzym Murzniakiem i jego przybocznym Lenardem, mogą sobie robić co chcieć.
Jawny jest.
Nie będą sobie mogli co chcieć robić. Ja z tej okazjonalnej, z tego miejsca apeluję, starajcie się pozyskać legitymację sędziego pokoju Narodowego Sądu Papieskiego.
Znajdziecie na stronie Trybunału Narodowego adres, telefon do mnie. Możecie tworzyć grupy zamiejscowe Najwyższego Trybunału Narodowego i osądzać oprawców, którzy dopuszczają się przestępstw przeciwko ludzkości. Zachęcam Was gorąco, świat się może zmienić, możemy to naprawić i przejąć władzę zgodnie z artykułem 4 Konstytucji, władza należy do narodu, a konstytucja stosuje się bezpośrednio. Zachęcam Was do tego, miejcie, dbajcie o swoją godność, nie bójcie się oprawców. Czasy się teoretycznie nie bardzo zmieniły do tych wcześniej komuny, tylko tyle, że nie dają formalnie wyroków kary śmierci, ale wydają wyroki śmierci pośrednie. Także na to wychodzi to jeszcze ze szczególnym okrucieństwem. Ja rozważę tylko w tej sytuacji tą możliwość, że czy nie pozwać ich w procesie karnym tych funkcjonariuszy, a zwłaszcza tego sierżanta sztabowego, dlatego że naruszyli moje dobra i bezprawnie pozbawili mnie wolności.
Tym bardziej, Grzesiu, że wiemy doskonale, że pracownicy korporacji Policja w Jeleniej Górze są szczególnie rozzuchwaleni popełnianiem przestępstw, co zostało potwierdzone prawomocnym wyrokiem sądu.
Wyrokiem sądu, tak jest.
Żeby była jasność, jeżeli oni skierują akt oskarżenia do Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze i Sąd Rejonowy wyda tak zwany wyrok nakazowy, od którego przysługuje sprzeciw i będzie on w momencie chwili wniesienia sprzeciwu po 7 dniach do 7 dni nieważny z mocy prawa i pójdzie to na posiedzenie zwyczajne, to na posiedzeniu zwyczajnym ja się tylko powołam na ich postanowienie, notabene przeciwko mojej znajomej Natalii Łączce, gdzie jakby odmówili wszczęcia śledztwa, to dziewczyna była w środku sklepu, a nie w przedsionku, czy też na zewnątrz sklepu, dlatego że nie ma takiego przepisu ustawowego, nie mamy stanu nadzwyczajnego, żeby chodzić w tych kagańcach. Ja się czuję wolnym człowiekiem i tak jak wielu ludzi tutaj na ulicy, mam prawo z moim psem chodzić bez żadnych środków, które blokują mi świeże powietrze do ulicy.
No właśnie, a tak na logikę, no jeśli to jest korporacyjna, prywatna firma zarejestrowana za granicą, no to jakie ona sobie uzurpuje prawa do nas i kontroli naszych dokumentów, gdzie obowiązuje ustawa o RODO, a ci właśnie pracownicy tej korporacji, komendy w Jeleniej Górze, dokonali czynu haniebnego, no, które dyskwalifikuje ich w ogóle jako pracowników tej firmy, dyskwalifikuje ich jako ludzi myślących, trzeźwo myślących, być może pod wpływem jakichś środków, bo wiemy, że oni też lubią sobie pociągać noskiem. Być może na służbie nie robią im takich badań przed służbą, a powinni, także komediancie Yż, Chyż, czy Krzyż, czy Ryż, jak cię tam zwą tutaj, miejscowej tej komendy. Słuchaj, zastanów się, kogo przyjmujesz do pracy i kto u ciebie pracuje, bo to świadczy również o tobie. Natomiast dla waszej informacji powiem wam taką jedną rzecz, że uzyskałem taką informację od funkcjonariuszy właśnie, podległych tutaj Yżowi, Krzyżowi, Ryżowi i Zagórskiemu, komediantowi kolejnemu. Słuchajcie, komediant Zagórski o 3 w nocy, o 4 w nocy, o 5 w nocy Wyzwania po radiowóz, który czeka tylko i wyłącznie pod komendą na niego. Wyjeżdża w teren, przyjeżdża po niego pod dom, wyjeżdża w teren i słuchajcie, sprawdza swoich pracowników. Ile mają w notesie nazwisk, ile mają upomnień, ile wydali nakazowych mandatów. Słuchajcie, dlatego po co? Ano właśnie po to, żeby wypełniać target miesięczny. Także Zagórski już się boi, bo być może straci swoje stanowisko, nie wypełniając targetu. Takie rzeczy robią tutaj ci komedianci w Jeleniej Górze, moi drodzy.
Jeżeli złożę pozew karny przeciwko tym funkcjonariuszom, będą oni zawieszeni w prawach, w czynnościach służbowych, przynajmniej na jakiś okres czasu do czasu zakończenia tego postępowania. To rozważę, niekoniecznie podejmę taką decyzję, bo to nie chodzi o to, chodzi o to, czy pluralistyczny, etyczny, czy nie, tylko godność moja została naruszona i zresztą widzieli to nietykalne.
Nietykalność, nietykalność, najważniejsza rzecz, nietykalność.
Oni mnie przeprowadzili w moim miejscu zamieszkania przez środek sklepu z kolorami kupujących i już praktycznie jestem naznaczony jak jakiś złodziej, kryminalista i tak dalej.
No właśnie, opinia publiczna widziała
To jest po prostu niedopuszczalne. Szanowni Państwo, apeluję do Was, przyłączcie się do nas, do Teamu Bustowskiego, do Trybunału Narodowego, Przebudzonych Konsumentów i przywołamy ich do porządku.
przebudzonych konsumentów. Dziękuję bardzo. Tutaj jeszcze sędzia pokoju Ryszard.
A ja dodam od siebie, że akurat dzisiaj <clears throat> poczułem się jak Tomasz Komenda, zostałem uniewinniony po raz pierwszy w życiu i w tym sądzie tutaj, który
No. W sądzie rejonowym w Jeleniej Górze przy ulicy Mickiewicza pierwszy chyba człowiek został uniewinniony.
U kolegów tych, którzy wydają dyspozycję tym policjantom.
mnie po 15 latach spacerowania do tego, to już czuję się, jakbym chodził do klubu swojego.
Po 13 latach? Po 15 latach, słuchajcie.
Dzisiaj byłem tutaj z tyłu w tym klubie za nami. W życiu nie powiem, że to jest komendant, komediant, czy nie wiem, jak on się tam zwie. Panie Iż.
Jakie panie? A pana tu...
Panie Iż. Poczekaj, panie Iż.
Pan musi mieć majątek.
Pan masz firmę prywatną, prywatną sekretarkę, która się zwie Joanna Grochowska. Nie podaje nazwiska, jeżeli odbiera telefon, więc jest do wypierdolenia.
Oj, wulgaryzmy.
Nie do wyrzucenia.
Oglądają moją transmisję, oglądają kobiety.
Nie, przepraszam.
Także bardzo proszę, jeżeli o kulturalny tutaj
Jeżeli ta pani nie potrafi się zachować, dlatego ja w tym momencie tak samo się nie zachowałem. To jest tylko przykład.
nie wypada.
Dobrze, więc panie Iż,
Iż, krzyż, ryż.
zmiana działania. Bierz się pan do roboty, nie szukaj pan punktów na ulicy, typu do